Druga Liga Imperialna w tym roku ma trzynaście drużyn, w tym jedną nową, Sokół Sokolniki, drużyna z robotniczej części Mińska. Sokolniki są raczej znane z tego, że jest to takie miejsce, gdzie lubi się grać w piłkę. Z Sokolników pochodzi na przykład właśnie Szymon Pietrzak, teraz wielki talent absolutnie Żalgirisu Mińsk. Ale sam Sokół Sokolniki w pierwszym sezonie zajmuje dwunaste, dwunaste miejsce. Co do innych drużyn, no to możemy tutaj zanotować zjazd najazdu Tomolandia, który dziewiąte miejsce zajmuje. No, fatalny wynik dla, dla drużyny z Tomolandii. To już myślę, że zdecydowanie kończy się po prostu pewna era, w której najazd jeszcze, no może nie kilka sezonów, ale tak z dziesięć sezonów temu najazd regularnie pojawił się w pierwszej lidze, a teraz już możemy absolutnie o tym zapomnieć. Te czasy odeszły w niepamięć, myślę, że na zawsze. Green Street Hakoda bardzo, bardzo powoli się rozwija. No, drużyna z Hakody wydaje się z dużym potencjałem, a jednak ciągle jest u dołu tabeli. Ósme miejsce Sparta Haga, siódme miejsce S M Masten. To był dobry sezon dla drużyny z S M Masten. Ciężko e, chcieć jakby więcej dla takiej drużyny, która nie pochodzi z jakiegoś wielkiego okręgu piłkarskiego, że tak to ujmę. Szóste miejsce Jaszczury Strunowo. No w tym sezonie zawalili kwestię awansu, no byli bardzo po prostu daleko od awansu. Dragonia Węgrowo, no najwyższe miejsce w historii, ich drugi sezon, piąte miejsce, to był dobry sezon dla Dragonii, umówmy się, tak, szybki, szybki rozwój tej drużyny. A natomiast czwarte miejsce Byki Beziers, a trzecie Atletico Escobar. No cóż, Bykom Beziers nie było dane w tym sezonie jednak się załapać do drużyn, które awansowały. Aczkolwiek tak jak oni, jak i Atletico wcale nie grali jakoś strasznie, aczkolwiek zabrakło im czegoś, czegoś, czego nie zabrakło Unii Mikucie i Zamieci Piaskówki. Mm. Tu ciekawe, bo Zamieć Piaskówki, drużyna, która w zeszłym sezonie miała e, w swojej drużynie Marcina Begowskiego, człowieka wychowanego na begach, ale który no, z racji tego, że wcześniej nie było drużyn z begów, na begach nie było drużyny, to, to grał w innych drużynach. Właśnie w Zamieci Piaskówki, w Piaskówki w zeszłym sezonie, tak w tym sezonie przeszedł do Unii Mikucie i w końcu na swoich ukochanych begach gra.
I awans! Unia Mikucie wygrywa drugą ligę, a Zamieć Piaskówki wraz z nimi awansuje. Zamieć Piaskówki to robi się taka fajna, poukładana drużyna, moim zdaniem. Yy, mają teraz, powracają w ogóle, powracają na swoje stare, stare boisko, do swojej ziemi obiecanej. Piaskówki wracają na mapę. Tym razem to już nie są Piaskówki wygnane, to w zasadzie są dwie miejscowości, Piaskówki wygnane i Piaskówki. No i właśnie w Piaskówkach teraz będzie leżał, leży stary, nowy stadion Zamieci. A teraz pierwsza liga imperialna i czterdziesta ósma edycja. Zapraszam. Iskra Ralikowo i Sawana spadają z ligi. Zatem wielki iryski futbol no, nie pokazał się z dobrej strony w tym sezonie i Iskra Ralikowo, która miała w sumie już spaść w pierwszym sezonie, w drugim swoim sezonie jednak w końcu spada. Tak samo jak Sawana, Beniaminek nie byli w stanie pokazać za dużo, choć zarówno Sawana, jak i Iskra do końca mogły walczyć o utrzymanie z Diabłami i z Pogonią, to jednak właśnie Diabły i Pogoń się utrzymały. W Pogoni Sarny zadziałał sam Szacherbacher, a w Diabłach Koda wsparcie kibiców, ponieważ Diabły Koda bądź co bądź mają kibiców. Tygrysy Leśna Dolina na ósmym miejscu. Jesteśmy świadkami pewnego odrodzenia Leśnej Doliny i całego regionu Leśnej Doliny. I tego może nie ma. To nie jest zły wynik, szczególnie dla drużyny, która lata spędziła w drugiej lidze. To już jest drugi sezon, gdzie oni zajmują pozycję, powiedzmy, w środku tabeli pierwszej ligi. I Tygrysy Leśna Dolina oczywiście sobie poradzili jakoś tam. Bo w Lidze Mistrzów Tygrysy Leśna Dolina moim zdaniem zadziwiły. Ale to zaraz o tym. Na siódmym miejscu Flota Rivahek. Również drużyna, której zdarzało się być trochę jednak w tej drugiej lidze. Może mniej niż Tygrysom. Aczkolwiek teraz siódme miejsce, tak? W pierwszej lidze, która obecnie ma dwanaście drużyn, to dla takiej Floty Rivahek naprawdę świetny wynik, świetny wynik. dwadzieścia dziewięć punktów, także niewiele tylko mniej niż Górnik Amegakure na piątym miejscu. Tutaj Dariusz Korsarz naprawdę z dobrej strony się pokazał jako główny napastnik właśnie Floty Rivahek. Na szóstym miejscu Mustangi Cegzowo i ich Cejan Kwarka, który co roku po prostu ratuje z opresji żeglarzy z Morza Południowego. I Mustangi Cegzowo No, miały moim zdaniem gorszy, gorszą pierwszą część sezonu, a w drugiej części sezonu się odpalili i potrafili zagrozić różnym drużynom naprawdę całkiem poważnie i yy, po prostu Cyjan Kwarka jest naprawdę po prostu dobrym skrzydłowym. Szóste miejsce dla Mustangów. Proszę bardzo. Na piątym miejscu Górnik Amegakure. Drużyna może z nie jakiejś wielkiej miejscowości, tak? Bo w końcu Amegakure jest mniejsze od Cegzowa, czy Rivahek, czy Leśnej Doliny, czy Mikucia, czy Hakody, z których są diabły, tak? A jednak Górnik Amegakure jest na piątym miejscu, a jednak Bogdan Milić zaliczył kolejny świetny sezon. W tym roku jednak Górnik jest za twierdzą i różnica punktów jest znacząca. Znacząca różnica punktów. Górnikowi jednak w tym sezonie zdarzyło się częściej potknąć, stracić punkty i tego rezultatem jest piąta pozycja, jednak nadal bardzo wysoka. Na czwartym miejscu Twierdza Rówieniec. Ale brakowało tak mało, tak mało brakowało, a byliby na trzecim miejscu. W starcia, w końcu w starciach z Żalgirisem w tym sezonie Twierdza zremisowała w Mińsku jeden do jeden w trakcie meczu, w którym y, Gustaw Cegielski odszedł na emeryturę, ale za tym, o tym zaraz powiemy. A w drugim meczu u siebie pokonali Żalgiris dwa zero, ale jednak wyniki z innych spotkań, utraty punktów, powiedziałbym, często w takich głupich meczach Twierdza potraciła punkty i mają czwarte jednak miejsce. Nie zdobyli brązowego medalu, nie rozdzielili Świętej Trójcy, ale byli naprawdę bardzo blisko. Ta drużyna już nie polega tylko na umiejętnościach Czaplińskiego z przodu i na desperackiej obronie Owczarka z tyłu, a bardziej właśnie na współpracy. Pojawił się też kolejny pomocnik, Jabłoński. Jabłoński jest bardzo obiecującym pomocnikiem, który teraz z Owczarkiem współpracuje z tyłu, ale też potrafi strzelić gola. Twierdza Rówieniec to w ogóle jest obiecująca drużyna, która może różne ciekawe rzeczy zrobić w następnych latach. Żalgiris Mińsk. Tutaj widać wymianę pokoleń. Widać wymianę pokoleń, bo, ponieważ w tym sezonie pożegnaliśmy Gustawa Cegielskiego. Absolutną legendę nie tylko Żalgirisu Mińsk, ale całego kappalandzkiego futbolu. Bez dwóch zdań najlepszy obrońca, jaki kiedykolwiek żył w Kappalandii. Gustaw Cegielski osiągnął wszystko, co się dało, zdobył wiele trofeów i go pożegnaliśmy, zakończył już ostatecznie karierę. To był najwyższy czas na niego.
I podobnie zrobił Krzysztof Zgierz. Krzysztof Zgierz, wielki środkowy pomocnik defensywny, w sensie wielki, yy, też przez osiągnięcia. Zgierz, tak jak Cegielski, osiągnął wiele. No, ich brak w tym sezonie był widoczny po prostu. Był widoczny. Żalgiris Mińsk, jednak moim zdaniem, to, że zajął trzecie miejsce, to naprawdę kunszt tej drużyny. Ponieważ było widać ogromne braki w obronie z powodu braki, braku Cegielskiego i Zgierza. Żalgiris raczej nie strzelał tyle goli co zwykle. Natomiast yy, no to było po prostu wyzwanie grać bardziej defensywnie dla napastników, a jednocześnie strzelać gole, co Żalgirisowi się udało na tyle, że jednak zajęli to trzecie miejsce i obronili się w świętej trójcy. Natomiast przechodząc do, gór, do Goblinów, Czerwonokły, drugie miejsce. No, zdobyli trochę punktów, tak? pięćdziesiąt dwa punkty. Gigantyczna różnica pomiędzy Żalgirisem a Goblinami, a jednak też spora różnica pomiędzy Goblinami a Gwardią. Gobliny przegrały spotkanie z Gwardią zarówno u siebie, jak i na wyjeździe. Gwardia Hakoda wygrała dwa do jednego. I to właśnie te sześć punktów było właśnie w głównej mierze powodem, przez który Gwardia Hakoda zwyciężyła, zdobywając pięćdziesiąt dziewięć punktów. Ale jeszcze przechodząc do Goblinów. Gobliny nie zagrały złego sezonu. Skwirgała jak zawsze z Janowskim na ataku. Świetnie sobie radzili. Trochę już mniej, coraz mniej widać Patryka Toporre z tyłu. I nasz tutaj Adrian Kołtuń też nie okazał się być aż takim talentem, na jakim się na początku zapowiadał. I gracze Goblinów, no Skwirgała drugim najlepszym strzelcem ligi. Fantastyczny wynik Skwirgale. Nie można odmówić zdecydowanie umiejętności, technika, szybkość, po prostu wszelkie umiejętności, nawet siła są po jego stronie. Natomiast po stronie Gwardii było zwycięstwo. Gwardia Hakoda zwyciężyła. Zwyciężyła współpracą, tak to trzeba nazwać, w końcu im się udało. Wiktor Sójka został królem strzelców, ale jego zwycięstwo w tabeli króla strzelców może jednak zawdzięczać wysiłkom całej drużyny. Mariuszowi Diorytowi z tyłu, trochę wyżej Borys Harpicki, a na ataku wspierał go w tym sezonie Frank Łąka, człowiek kupiony z Białych Tatarów, rodowity Szwajcar Frank Łąka i się spisał na medal, prawda? E, ładnie wspierał, jego zadaniem było wspieranie po prostu Wiktora Sójki.
I to doskonale robił. Natomiast największą robotę zdecydowanie robił właśnie Mariusz Dioryt i Wiktor Sujka na ataku. No przede wszystkim trzeba zaliczyć to, że Mariusz Dioryt jak zawsze bronił, wyprowadzał piłki, a czasem potrafił też uderzyć, kiedy trzeba było, a Wiktor Sujka najlepiej spośród wszystkich swoich sezonów dotychczasowych po prostu znajdował okazję. Borys yy, czy Dioryt dogrywali piłkę tylko, a Wiktor Sujka znajdywał sobie pozycję, oddawał strzał i strzelał gola. W ten sposób Gwardia po prostu pokonała wszystkich. Nie mieli jakichś wielkich braków z tyłu, a byli bardzo dobrzy w ataku i kompletnie dominowali środek pola. Żadna drużyna nie mogła się równać ich poziomowi zgrania i po prostu umiejętności na prawie że każdej pozycji na boisku. Przez co Gwardia strzelała masę goli i absolutnie zdominowała w tym sezonie i została mistrzami Imperium. A teraz dwudziesty siódmy sezon Ligi Szwajcarskiej. Zapraszam. W tym roku, w tym sezonie mamy dziesięć drużyn w lidze, ponieważ jest nowa drużyna Partizana Czarnolas. W nowym, ogromnym mieście powstała drużyna, która będzie miała zapewne zapędy nawet do walki o mistrzostwo już pewnie w najbliższych kilku latach, ale o nich zaraz. Najpierw o dole tabeli. Żółci Pszennów i Zamtrup zaprezentowali się lepiej niż zwykle. Drużyny z okręgu trupskiego po prostu w tym roku były w stanie zabrać punkty drużynom, którym zwykle nie byli w stanie tego zrobić. Rezultatem tego było to, że twierdza Aleksandria miała tyle samo punktów, co Żółci Pszennów. No, tego, to, tego jeszcze nie było, czegoś takiego. W ogóle nie przypominam sobie, jak dawno po prostu nie było takiej sytuacji, żeby Żółci Pszennów albo Zamtrup mieli chociaż tyle samo punktów, co jakaś inna w ogóle drużyna w lidze. No, także to jest warte odnotowania. Kolejno, Partizana Czarnolas na siódmym miejscu. Nie dostali się do e, eliminacji do Ligi Mistrzów, ale e, no, najpierw może w ogóle omówmy, co to jest za drużyna. Zobaczcie na ten stadion. Gigantyczny stadion, proszę Państwa. Ten stadion wielkością jest porównywalny jedynie ze stadionem Goblinów Czerwonokły. To jest absolutna perełka i jest to stadion godny naśladowania dla całego kapalanckiego stadionobudownictwa. No proszę zobaczyć, tutaj oprócz, e, oprócz boiska, oprócz trybun e, mamy łazienki w szatniach dla zawodników. Huluro, mamy restaurację i sklep dla kibiców. To jest ogromny, ogromny obiekt, który zawiera dużo rzeczy, ale poza samym stadionem piłkarsko Partizana stawia raczej na defensywę, której kluczem jest e, Michał Nowicki, e, który jest dobrym obrońcą. Rzadko w Szwajcarii mamy dobrych obrońców, w ogóle na świecie rzadko to obrońca jest gdzieś tam podstawą drużyny. Partizanie Czarnolas właśnie tak jest. Partizana nie strzelała dużo goli, za to defensywę miała dość skuteczną. Rezultat to siódme miejsce, nie, niezłe jak na pierwszy raz. Natomiast szóste miejsce dla Brzus Mały Baczów, które mają eliminację do Ligi Mistrzów, tak jak Biali Tatarów. Brzozy Mały Baczów całkiem nieźle sobie radziły. Tutaj kluczem do jakiegoś jednak sukcesu Matt Dębski, pomocnik Brzus Mały Baczów. Ciągle się rozwija, widać, że ciągle się rozwija. Brzozy są coraz lepsze. W tym sezonie jednak no, często musieli jednak ustępować drużynom z góry tabeli, natomiast mm, szóste miejsce na obecne już dziesięć drużyn, to naprawdę myślę, że nie jest zły wynik. Plus tutaj Dawid Brzozowski, wieloletni gracz Brzus Mały Baczów, też w tym sezonie sobie coś tam strzelił. Natomiast na piątym miejscu Biali Tatarów. Biali Tatarów pozbyli się Franka Łąki w zeszłym sezonie, który przeszedł do Gwardii Hakoda w Imperium. Natomiast sami Biali Tatarów wydają się radzić sobie dobrze. Najciekawsze, co działo się w kwestii Białych Tatarów w tym sezonie, to ich pojedynki z, byki, z bykami Tatarów. Niestety yy, ostatecznie w tabeli wylądowali za bykami. No stety, niestety, no. Yy, Biali bardzo się starali. W każdym razie tutaj widzimy yy, mecz na ich stadionie. trzystu trzech kibiców, co było rekordem frekwencji na stadionie Białych w Tatarowie. Yy, Wynik tego meczu to było dwa do dwóch. Na miejscu czwartym natomiast Byki Tatarów. Byki Tatarów, które nie zanotowały zbyt dobrego sezonu, jak to jednak bywa w ostatnich latach w ich przypadku. No, Petrogazolina może nadal robi to, co trzeba, natomiast reszta drużyny myślę, że bardziej gdzieś tam odpadła. Natomiast Petrogazolina też już na pewno nie jest taką gwiazdą światowego formatu, jakim to zawodnikiem właśnie kiedyś był. Naj, naj, najbardziej to widać w dwunastej kolejce. W dwunastej kolejce Czarni Baczów pokonali Byki Tatarów pięć do zera. To była kompletna masakra byków z Tatarowa. Wydaje mi się, że tak wysoko jeszcze nigdy nie przegrali z Czarnymi Baczów, czy w ogóle z jakąkolwiek drużyną z góry tabeli. To była masakra. Byki jednak awansują z czwartego miejsca do Ligi Mistrzów.
Tymczasem brązowy medal zdobywa Osiris Tatarów z Krzysztofem Hopferem na ataku. Jego gra w ataku jest po prostu zabójcza, jak niegdyś Zygmunta Schacherbachera czy Przemysława Pawlickiego, tak teraz Krzysztof Hopfer, który jest bardzo podobnym profilowo zawodnikiem, trochę porównywalnym, czy ja wiem, no z Robertem Lewandowskim naszego świata, nie wiem. Krzysztof Hopfer w każdym razie jest bardzo dobrym napastnikiem, dobrze obsługiwanym przez swoich tutaj kolegów z drużyny, wynikiem czego no, Osiris miał dobrą ofensywę, która była w stanie pokonać większość drużyn w tym sezonie Ligi Szwajcarskiej. Na miejscu drugim Czarni Baczów. To była dobra drużyna. Tak jak mówię, pięć do zera z Bykami Tatarów. Kompletny, kompletne zwycięstwo. I tutaj wszystko grało, wszystko tutaj ładnie grało. Kacper Morski strzelił wiele, wiele goli. Super wszystko. Ale ostatecznie mistrza nie zdobyli. Tutaj widać mecz za, z Zamiecią Bór na ich stadionie. No cóż, Czarni Baczów ostatecznie nie byli w stanie pokonać Zamieć Bór. Mało brakowało, choć Czarni grali całkiem nieźle i mieli dobry sezon. Zamieć Bór natomiast ma kompletną drużynę składającą się, jak to zwykle w ich przypadku, z potrójnego ataku Marinus Klaus, Bartosz Rapsoni i Wiktor Olkowski. W tym sezonie zdecydowanie najbardziej było widać Olkowskiego i Rapsoniego, a także w pomocy nowy zawodnik, uwaga, Dariusz Betoński. Ten zawodnik jest bardzo ciekawy, jest to e, talent, który może, który może być e, po prostu kiedyś kluczowym e, pomocnikiem e, Ligi Szwajcarskiej. Także Zamieć Bór zdobywa mistrza Szwajcarii. No i gratulacje. A teraz eliminacje do Ligi Mistrzów. Jak zapowiedziałem, pojawiły się drużyny spoza Ligi Imperialnej i Ligi Szwajcarskiej. Te drużyny jednak nie mają swoich lig. Są to drużyny, dla których ten mecz w eliminacjach jest jedynym, jaki grają poważny mecz. Wynikiem jest to, że żadna z tych drużyn nie dostała się do tego rocznej, tego sezonowej Ligi Mistrzów. Brzozy Mały Baczów za to się dostają. Pokonały one Besarabski Olimpik Emren. Iskra Ralikowo pokonuje F C Lahti z kraju Skały. Biali Tatarów pokonują Pogoń Sarny z Imperium. A twierdza Aleksandria w derbach Bałkanów pokonuje Splitan Harakę dwa do jednego. A teraz grupy. Grupa A. Grupa A była bardzo ciekawa. To była najtrudniejsza grupa w tegorocznej edycji Ligi Mistrzów. Czarni Baczów zwyciężają jednak w tej grupie absolutnie. Absolutnie tutaj nie pozostawili cienia wątpliwości. To była bardzo, bardzo dobry występ w grupie dla Czarnych Baczów. Na drugim miejscu z dużymi trudnościami Osiris Tatarów ostatecznie pokonuje Mustangi Cegzowo, zdobywając osiem punktów. Mustangi Cegzowo długo walczyły. Jak widać tutaj mecz pomiędzy Mustangami a Białymi Tatarów. Pokonali Mustangi Cegzowo jednak tych Białych Tatarów dość znacząco. To Osiris Tatarów no, był dla nich nie do przejścia. Grupa B. W grupie B byki Tatarów nie wyszły. Nie wyszły byki Tatarów z grupy. To jest kolejna wielka klęska byków Tatarów. No ale też trzeba sobie powiedzieć, że to nie była łatwa grupa, tak? Twierdza Rówieniec i Gobliny Czerwonokły były w tej grupie, ale była też Twierdza Aleksandria, która raczej nie miała szans i dziwi mnie to raczej, że cztery punkty mają aż, a nie mniej. No tutaj nie powiedziałbym, że bez przeszkód Gobliny awansowały, bo jednak dwanaście punktów tutaj były, nawet Twierdza blisko pierwszego miejsca, ale ostatecznie Gobliny i Twierdza wychodzą. Grupa C, tutaj bez większej historii, Gwardia Hakoda i Żalgiris po prostu musiały w tej sytuacji wyjść. Przynajmniej mieliśmy parę dobrych meczy już na starcie tej Ligi Mistrzów. No Iskra Ralikowo tutaj fatalnie, a Flota Riwachek no trochę se postrzelała przynajmniej. Grupa D. W grupie D wyszła Zamieć Bór. Tutaj bez większych tam przeszkód. Zamieć Bór, jak była, jak, jak był mecz pomiędzy Tygrysami a Zamiecią Bór, mieliśmy sto siedemdziesiąt jeden kibiców. Co ciekawe, dokładnie tyle samo było w meczu Mustangi Cegzowo a Biali Tatarów. No i ten wynik jest rekordem, jaki zebrał się w Leśnej Dolinie na jednym meczu. Tygrysy Leśna Dolina sprawiły gdzieś tam jakąś niespodziankę, powiedzmy, eliminując Górnika Megakurę. Górnik Amegakure może już nie jest po prostu w takiej formie, jak był i dał się zaskoczyć Tygrysom Leśna Dolina, które zaprezentowały się nieco jednak lepiej niż w lidze i awansują Brzozy Mały Baczów na czwartym miejscu. A teraz ćwierćfinały. Ćwierćfinały wyglądały właśnie tak. No i mamy tu ciekawą sytuację, bo mamy powtórkę z finału z zeszłego roku i wynik jest dokładnie taki sam. Miejsce meczu dokładnie takie same, czyli Bór. No i tym razem właśnie Zamieć Bór również pokonuje Żalgiris Mińsk. Gwardia Hakoda natomiast pokonuje Osirisa Tatarów, zwyciężając dwa do jednego. Także taka sytuacja. Natomiast Czarni Baczów u siebie podjęli Twierdzę Rówieniec, im ostro nastukali. Tak? Twierdza Rówieniec, która pokonała Byki Tatarów w grupie, dostała ostre bęcki od Czarnych Baczów. No muszę powiedzieć, że naprawdę e, jestem pod wrażeniem, jak Czarni Baczów po prostu mieli naprawdę dobrą, dobrą formę w tym roku w Lidze Mistrzów.
No a Tygrysy Leśna Dolina zostały odprawione przez Gobliny Czerwonokły, no co tu dużo mówić, raczej nikt nie liczył na to, że sprawią niespodziankę jakąś i pokonają te gobliny. No a teraz półfinały. Bum! Proszę Państwa. Zamieć Bór kontra Gwardia Hakoda. Ten mecz w Szwajcarii zebrał trzystu sześćdziesięciu trzech kibiców i był to naprawdę y, godny tutaj zobaczenia meczyk, który ostatecznie, ostatecznie wygrała Gwardia Hakoda. I to Gwardia Hakoda melduje się w finale y, pierwszy raz od wielu lat. A drugi półfinał Czarni Baczów, proszę Państwa, pokonują Gobliny Czerwonokły. Po tylu latach, po tak długiej serii zwycięstw goblinów nad Czarnymi Baczów mamy zwycięstwo czarnych. A to spowodowane jest moim zdaniem jedynie tylko tym, <laughs> dobrze, już nie będę mówił, że jedynie tylko tym, ale no przede wszystkim kompletnym zlekceważeniem przeciwnika. Tak, gobliny znają tą historię. O, tutaj starcie w Lidze Mistrzów z czarnymi, pokonamy ich łatwo. Natomiast Czarni Baczów pokazali charakter i naprawdę byli zaangażowani w grę, naprawdę byli w wysokiej formie i byli w stanie zaskoczyć na tyle gobliny, że pokonali ich dwa do zera. Gobliny nie były w stanie strzelić nawet gola i pierwszy raz od wielu lat goblinów nie będzie w finale Ligi Mistrzów. A w finale spotkały się Gwardia Hakoda i Czarni Baczów. Mecz odbył się w Hakodzie. Proszę Państwa, e, finał zebrał czterystu czterdziestu siedmiu kibiców. czterysta czterdziestu siedmiu kibiców. E, a wynikiem tego finału było trzy do jednego dla Gwardii Hakoda, która wygrała Ligę Mistrzów. Wygrała dwudziestą czwartą Ligę Mistrzów. No, Gwardia Hakoda grała po prostu lepiej gdzieś tam. Mm, czasem brakowało e, g-, czarnym po prostu w obronie rąk, kiedy nadciągała potężna w tym roku ofensywa Gwardii Hakoda, składająca się ze Sójki, Łąki, Harpickiego i Dioryta, bo tak naprawdę Gwardia potrafiła zaatakować całym zespołem, a następnie umiejętnie cofnąć się do obrony, więc zmasowane ataki Gwardii po prostu były nie do zatrzymania. A teraz tutaj można zobaczyć tabelę Króla Strzelców. Najlepszym strzelcem tegorocznej Ligi Mistrzów został Wiktor Sójka po raz pierwszy w swoim życiu. Kacper Morski, tyle samo co on, ex aequo, ale stwierdziłem, że samodzielnym mistrzem zostanie Wiktor Sójka, bo to jego drużyna wygrała. Ale tutaj widać też dobre Występy no, Skwirgały, czy też innych zawodników. Kacper Silniczy się na przykład melduje w tej tabeli. Także mistrzem Imperium i mistrzem Ligi Mistrzów została Gwardia Hakoda w tym sezonie, a mistrzem Ligi Szwajcarskiej Zamieć Ból. W finale mieliśmy też Czarnych Baczów. A to jest wynik najlepszego strzelca, najlepszy strzelec czterdziestego ósmego sezonu to Wiktor Sujka z dwudziestoma pięcioma golami. Tuż za nim prosto ze Szwajcarii Krzysztof Hopfer, Cezary Skwirgała, Kacper Morski czy Bogdan Milicz. Ciekawy tutaj też sezon Cejana Kwarki, który dawno nie był tak wysoko w tym rankingu, aż na miejscu szóstym. Także dziękuję za oglądanie.